Witam. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedyskutować, ile kosztuje i na ile jest efektywna komunikacja w Lasach Państwowych w wykonaniu Centrum Inwigilacyjnego. Nie. Indoktrynacyjnego. Nie. To chyba było Informacyjnego Lasów Państwowych, w skrócie CILP. Propaganda w Lasach Państwowych, karty na stół. Monitor Leśny, Rafał Chudy. Zapraszam. CILP prowadzi swoją działalność w praktycznie wszystkich możliwych dostępnych kanałach informacyjnych. I tak ich działalność można podzielić na komunikację wewnętrzną oraz komunikację zewnętrzną. Jeśli chodzi o komunikację wewnętrzną, to wlicza ona w sobie takie tytuły jak Miesięcznik Głos Lasu, Kwartalnik Echa Leśne, maile od Rzecznika Lasów Państwowych, strony internetowe, a także od niedawna wprowadzony portal pracowniczy. Komunikacja zewnętrzna jest ona bardzo bogata, bo wlicza kanały na YouTube, podcasty na Spotify na przykład, profile i grupy na Facebook, a także Twittera prowadzonego przez zespół mediów. Ktoś, kto by popatrzył tak z boku na organizację CILP, myślę, że mógłby sobie pomyśleć, że jest to kompletnie oddzielna agencja reklamowa, wydawnicza, która przynosi całkiem niezłe zyski. Tak się składa, że mam akurat numer ze stycznia 2020 roku Głosu Lasu, skąd pochodzi ta grafika. Wcześniej można było go pobrać bezpośrednio, a teraz jak widać jest proces selekcji i organizacje przyrodnicze są na przykład wyłączone z korzystania z tego źródła, wręcz wodospadu wiedzy o leśnictwie i samej organizacji LP. Tak się składa, że w styczniowym numerze Głosu Lasu znalazłem kilka interesujących artykułów i jednym z nich był wywiad z ówczesnym dyrektorem CILP, panem Wiesławem Krzewiną, który z okazji dwudziestolecia istnienia CILP uchyla nam trochę rąbka tajemnicy, jak zorganizowany jest CILP, a także jak on funkcjonuje i jakie są plany na przyszłość. Pan Wiesław Krzewina mówi: CILP jest po to, żeby pomóc przekonać Polaków do leśników, a leśników przekonać, że komunikacja jest ważna. I dalej. Przed CILP-em stoi więc zadanie przekonania społeczeństwa, że leśnicy świetnie wykonują swoją pracę i powierzenie im lasów to dobry wybór. Genialne. Gdyby robiły tak wszystkie zawody i przekonywały społeczeństwo do swojego właśnie zawodu, to myślę, że nie mielibyśmy w Polsce problemu bezrobocia. Pytanie tylko, ile kosztuje Lasy Państwowe właśnie takie przekonywanie społeczeństwa do pracy, którą wykonują i leśników. Według tego samego obiektywnego źródła informacji, czyli wywiadu z panem Krzewiną w Głosie Lasu, możemy się dowiedzieć, że CILP zatrudnia 50 osób. Gdy weźmiemy średnią ich zarobków na poziomie 6000 zł, co jest dużo niższe niż średnia w Lasach Państwowych, która wynosi 8000 zł, ale załóżmy 6000 zł, to wyjdzie, że na same wypłaty dla pracowników CILP Lasy Państwowe wydają rocznie ponad 3,5 miliona złotych. A do tego trzeba dodać oczywiście szereg kosztów związanych z organizacją wydarzeń, płatnymi ambasadorami, Drukiem i wydawnictwem właśnie 17,5 tysiąca egzemplarzy Głosu Lasu, ponad 25 tysięcy egzemplarzy kwartalnika Echa Leśne, a także koszty i czas pracy pracowników pracujących w terenie, którzy cały czas muszą zasilać ten kanał informacyjny, tą tubę propagandową w Lasach Państwowych, wrzucając różnego rodzaju filmiki, zdjęcia na Facebooku i innych mediach społecznościowych. Pan Krzewina mówi dalej. Kolejnym kierunkiem działań CILP-u jest komunikacja kryzysowa. Chcemy jednak zapobiegać kryzysom, a nie je zażegnywać. Do tego potrzebujemy standardów i programów działania w sytuacjach kryzysowych. Tymi dwoma tematami zajmuje się Zespół Komunikacji Społecznej. Czyli rozumiem, że jeżeli pracownik Instytutu Badawczego Leśnictwa albo innej jednostki naukowej pisze niewygodne komentarze, to też trzeba go zapobiec albo zażegnać. Jeżeli ktoś na grupach pisze niewygodne po linii Lasów Państwowych komentarze, to też trzeba go najlepiej usunąć z grupy. Tworzenie różnych grup hejtujących przez Lasy Państwowe i oskarżanie przyrodników w sieci to też jest chyba takie zażegnywanie, zapobieganie kryzysu, prawda? Czyż nie? Albo jeżeli ktoś chce napisać artykuł do Głosu Lasu, a Głos Lasu dokleja ramkę eksperta, który przeciwstawia głoszone tezy przez autora tekstu, a w konsekwencji wyrzuca się jego artykuł, to również wliczam to do kategorii zażegnywania, zapobiegania kryzysu. I sam jestem tego przykładem i więcej o mojej współpracy z czasopismem Głos Lasu możecie przeczytać u nas na blogu Monitor Leśny, link w opisie tego filmiku. Pan dyrektor Krzewina mówi dalej tak. Zmieniamy zasady działania zespołu promocji, który zajmuje się m.in. organizacją eventów we współpracy z jednostkami LP oraz podmiotami zewnętrznymi. Dalej, w realizacji tych wszystkich zadań wspiera nas zespół marketingu. Weryfikuje efekty pracy całego CILP-u. Prowadzi też markę Dobre z Lasu. I dalej czytamy, ale żeby jeszcze było mało, nad wszystkimi naszymi działaniami czuwa zespół do spraw mediów DGLP, Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych, z którym stale współpracujemy. I teraz pozwólcie, że nawiążę te liczby do innej liczby. Lasy Państwowe opublikowały jakiś czas temu informację, że przekażą 2 miliony złotych na walkę z koronawirusem. Ale po tej informacji zaczęły pojawiać się inne artykuły, że niektóre nadleśnictwa mogą tracić płynność, że nie będzie pieniędzy dla pracowników terenowych, zakładów usług leśnych, że również sytuacja z koronawirusem może odbić się negatywnie na pracownikach terenowych Lasów Państwowych, że trwała i zrównoważona i wielofunkcyjna gospodarka leśna również może zostać zakłócona. Więc pytanie, jak to się ma do tego, że tutaj zostały przekazane 2 miliony złotych i zaczęło się takie biadolenie, a z drugiej strony Lasy Państwowe wydają rocznie między 4 a 10 milionów złotych na swoją inwigilację, indoktrynację, infiltrację, w skrócie komunikację. I teraz dochodzimy do drugiego pytania mojego dzisiejszego filmu. Jakie są efekty wydatkowania tych pieniędzy przez Lasy Państwowe na właśnie komunikację wewnętrzną i zewnętrzną? W komunikacji wewnętrznej poziom chwalenia i sygnalizowania, jacy to leśnicy Lasów Państwowych nie są najlepsi w Europie i na świecie, sięga zenitu. Piszą o tym, że nikt ich nie rozumie, że są biedni, zaszczuci, że chcą dobrze. Jest to taki poziom, którego Goebbels by się nie powstydził. Jeśli chodzi o komunikację zewnętrzną, to Lasy Państwowe w piękny sposób pokazują nam, co się dzieje w lesie, jakie gatunki tam występują, że leśnik pomaga biednym sarenkom, dokształcając społeczeństwo w gwarze leśnej, co to jest stos, numerator i tak dalej. I takie informacje płyną w mediach społecznościowych. Piękne zwierzątka, kwiatki, lasy, pola, łąki, po prostu sielanka. Na zewnątrz firma Lasy Państwowe komunikuje same sukcesy, co jest oczywiste, jak ten o przekazaniu 2 milionów złotych na walkę z koronawirusem, czy pomoc strażakom w gaszeniu Biebrzańskiego Parku Narodowego. Ale jednakże, jeżeli zobaczymy, jak do tematu lasów państwowych podchodzą niezależne i obiektywne media, to zobaczymy, że lasy państwowe nie mają wcale takiej dobrej prasy. I jakby te informacje, które prezentują lasy państwowe, są kompletnie pomijane przez niezależne media. I tutaj mamy taką informację na środku z Google'a, z wyszukiwarki Lasy Państwowe pomagają gasić. Zobaczcie, wszystkie wyszukiwania na początku to są tylko lasy państwowe, tak jakby przebijały wszystkie inne media w Polsce. Jednakże te wszystkie inne tytuły pokazują tylko, że lasy państwowe nie mają dobrej prasy i są krytykowane głównie za poziom właśnie zarobków. Tytuły takie jak zamożny, jak leśniczy pensje przekraczają 16 tysięcy brutto, czy jak na przykład ta informacja o wolnym lesie i o tym, jak lasy państwowe skorzystały ze swojego prawa pierwokupu, o dodatkach funkcyjnych, a także ten ostatni, że lasy państwowe wycięły w Szczecinie kawał lasu, żeby postawić swoją siedzibę za 37 milionów złotych. Takie informacje bolą społeczeństwo. Chcę się powiedzieć, że jak się ma tak dobre szefostwo i kierownictwo w lasach państwowych, a także dobrze wyedukowanych i doświadczonych ministrów środowiska z zakresu ochrony przyrody, ochrony środowiska, to naprawdę ciężko o dobrą prasę. A teraz wróćmy jeszcze do komunikacji wewnętrznej. Jak ona w ogóle wypada w lasach państwowych? Jaka atmosfera tam panuje? Wyniki tej ankiety pokazują tylko, jak kiepska jest atmosfera w lasach państwowych, że nie warto być szczerym, że nie warto ufać ludziom. Bardziej przypomina to wyniki z Korei Północnej niż z kraju, jakim jest Polska. Czy to jest właśnie ten model sztabowo-liniowy, o którym mówił niedawno pan dyrektor generalny Lasów Państwowych?
Jak nigdy dotąd, a uważam, że zawsze powinno tak być w powołaniu leśnika, W powołaniu leśnika, który powinien pracować na swojego przełożonego. Jest powiedziane, ja to trzeci raz chyba nadużyję tego, że sługa nie jest większy od swego pana, ani wysłannik od tego, który go posłał. Czyli ja nie jestem wyższy od tego, który mnie posłał. Tak jak poszczególni panowie i panie w naszym modelu sztabowo-liniowym, jakim jest funkcjonowanie Lasów Państwowych, każdy ma określony zakres obowiązków, funkcję, podległość i zadania do realizacji.
Czy to jest właśnie ten model sztabowo-liniowy, o którym słyszeliśmy już nieraz? Czy to są wyniki badań, które wystawiają dobre świadectwo całej firmie Lasy Państwowe, a także jej kierownictwu? Wcale tak nie uważam. Te wyniki są po prostu marne, kiepskie, przypominają bardziej sytuację z Korei Północnej albo innego kraju totalitarnego. Jeżeli w firmie mamy sytuację, kiedy ponad 50% ludzi twierdzi, że nie warto zadawać trudne pytania krytyczne, że sobie nawzajem ludzie nie ufają, że nie warto być szczerym, uważam, że dla mnie te wyniki pokazują, że firma Lasy Państwowe upadła po prostu do samego dna. Ale nie martwcie się, pracownicy Lasów Państwowych. Pan dyrektor generalny ma dla Was rozwiązanie. I w ramce obok wyników tej ankiety pisze tak. Zadaniem na najbliższy czas dla CILP będzie przede wszystkim rozwój narzędzi komunikacji wewnętrznej, takich jak portal pracowniczy, Głos Lasu i newsletter. Osobiście zaangażowałem się w komunikację z pracownikami, czego wyrazem są komunikaty wysyłane Państwu bezpośrednio drogą mailową oraz blog, który prowadzę w portalu pracowniczym. Mam nadzieję, że oprócz zaproszeń do modlitwy będzie Pan naprawdę ciekawe teksty pisał pracownikom Lasów Państwowych, że może zmienią swoje zdanie i w najbliższej ankiecie ona wypadnie lepiej. Czyli że pracownicy Pana teksty takich natchną, że zaczną sobie ufać, będą krytyczni, będą mówić, co myślą. Naprawdę życzę Panu sukcesów we wprowadzaniu takiej strategii. I teraz podsumowując, ta komunikacja wewnętrzna i zewnętrzna w wykonaniu CILP pokazuje dla mnie Lasy Państwowe jako firmę takich dwóch prędkości. Z jednej strony mamy informacje przyrodnicze o sarenkach, paprotkach, rzadko o pozyskaniu, a także o zachwalaniu leśnika Lasów Państwowych jako tego najlepszego w świecie i w Europie. Pokazuje to w jakiś sposób taką sielankę, która nie ma nic praktycznie wspólnego z pracą w leśnictwie, a bardziej przypomina kanał informacyjny, w którym brakuje jedynie głosu Krystyny Czubówny. A z drugiej strony mamy zakłamaną organizację, w której wszyscy wiedzą o panujących układach politycznych, o korupcji, nepotyzmie, mobbingu, niszczeniu jednostek. Co lepsze, nawet ludzie poza tej organizacji wiedzą o tym i tutaj taki fragment konwersacji o możliwości zaczęcia pracy w Lasach Państwowych, której znalazłem na jednej z grup dyskusyjnych. Zauważcie jeszcze jedną ciekawą rzecz, że żaden dyrektor generalny, ani regionalny, ani choćby nawet nadleśniczy nie występuje w mediach społecznościowych, na przykład na Facebooku.
Wstydzi się? Nie miałby nic do zakomunikowania społeczeństwu jako szef? Popsułby dobrą markę herbu Lasy Państwowe? O co chodzi? Wszyscy wiemy, że leśnicy Lasów Państwowych to ludzie renesansu. Potrafią wykryć i ugasić pożar lepiej niż straż pożarna, a ich straż leśna jest efektywniejsza niż policja, a nawet wojsko. Pytanie tylko, czy leśnicy Lasów Państwowych muszą też udowodnić swój prym w dziennikarstwie leśnym? Nie sądzę. Podsumowując, Lasy Państwowe trzeba zreformować. Nie tylko dla polskiego narodu, polskiego społeczeństwa, ale również dla leśników i ludzi pracujących w Lasach Państwowych, gdyż jak widzieliśmy z ankiety, którą zaprezentował CILP, są oni jakby zakładnikami swojego własnego sukcesu, o którym mówią tylko oni sami. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, nie zapomnijcie zostawić swojego suba i do zobaczenia niebawem. Ciao!